Gdzie kupię taki pyłek? Jeżeli chodzi o pyłek, to taki piękny, wielokolorowy można zakupić na naszej stronie internetowej pszczolazpuszczy.pl, ale nie tylko w formie sypkiej, ale również w postaci mieszanek miodowo-pyłkowych. Tak jak widać, jest on bardzo kolorowy, gdyż w naszym rejonie, czyli na pięknym Mazowszu, nie ma monokultur. Gospodarstwa rolne są małe oraz jest bardzo dużo lasów oraz nieużytków, dzięki czemu pszczoły są w stanie pozyskać taki wielokolorowy pyłek, co zapewnia jego bardzo szerokie spektrum oraz różnorodność. Minusem tego typu flory, czyli bazy roślinnej, jest to, że ilość pyłku, jakiego możemy pozyskać, nie jest duża. Ilości pozyskiwanego przez nas takiego pyłku nie są znaczne, zwłaszcza że chcemy również pozyskiwać pierzgę. A chęć pozyskiwania pierzgi determinuje nas do tego, żeby nie pozyskiwać w tym czasie pyłku pszczelego. Gdyż jest to naturalna zależność. Im więcej pyłku, tym mniej pierzgi. Im więcej pierzgi, tym mniej pyłku. Więc zapraszam na naszą stronę internetową pasieki, jak również do obserwacji, pozostawienia serduszka oraz komentarza. Pozdrawiam.